Siema wszystkim, z tej strony Kruku. Wracamy do tematu pompek. Chciałbym się dzisiaj z Wami podzielić tym, w jaki sposób wykonałem w jednej serii czterysta dziesięć pompek, które miało miejsce w tamtym roku w czerwcu w Radzyniu Podlaskim. Więc po pierwsze chciałbym zacząć się od kwestii fizycznych. Już kiedyś nagrywałem poradnik, jak wykonać w jednej serii ponad sto, dwieście pompek i tak dalej. Oczywiście zachęcam do oglądnięcia tego poradnika, ale dzisiaj chciałbym omówić też, przypomnieć niektóre sprawy, domówić jeszcze kilka rzeczy, których wtedy, wtedy nie powiedziałem i omówić też sferę mentalną. Ale najpierw zacznijmy od kwestii fizycznych. Więc po pierwsze przygotowanie. Jak przygotować się pod takie zawody? No przede wszystkim, jeśli u mnie to wyglądało tak, że byłem po dwóch tygodniach Mistrzostw Polski w siłówce w Krakowie i po tych mistrzostwach miałem tygo-, tydzień deloadu, tydzień potem tak, takiego trochę przetrenowania, trenowania bardziej pod pompki, pod core, pod całe te ruchy, takie, które będą miały miejsce na komendę, bo to były pompki na komendę, muszę zaznaczyć. Cała seria trwała trzydzieści cztery minuty. trzydzieści cztery minuty w podporze, w takiej pozycji, dłonie w tej pozycji. I yy, no i co? No i trochę długo, nie? Sędzia dawał tylko sygnał góra, dół, góra, dół i tak cały czas. Więc yy, jak pod takie coś się przygotowywałem? Nie przygotowywałem się wcale praktycznie, bo tak naprawdę formę miałem już zrobioną wcześniej przez wytrenowanie przez kilka lat treningów i yy, przede wszystkim te, też nastawienie psychiczne odgrywało dużą rolę u mnie. Zawsze odgrywa. Ale też wzmacniałem słabe ogniwa, słabe y, punkty u mnie, które są, występują podczas takiej długiej serii pompek. A więc dobra, przechodzimy do kwestii techniki, czyli coś, co jest nieodłącznym elementem przy wykonywaniu y, rekordowych ilości pompek, jak i też podczas treningów. Więc tak, jeśli chcemy wykonać jak największą ilość, ilość powtórzeń w pompkach y, z nieograniczonym limitem czasowym, jeśli są to pompki na, wykonywane na komendę lub nawet we własnym tempie, y, to przede wszystkim rozstaw ramion powinien być mniej więcej na szerokość barków, palce szeroko wbite w ziemię, żeby było stabilne podłoże, stopy razem oczywiście i ułożenie łokci idzie wzdłuż tułowia, tutaj pełen wyprost. Pełen wyprost. I do samej ziemi. Sędzia daje sygnał góra, dół, góra, dół. I tutaj bardzo ważną kwestią jest to, Że mało osób o tym też wie, że przy szerszym rozstawie o wiele, wiele szybciej się zmęczymy. Dlaczego? Ponieważ e, mamy otwartą klatkę piersiową, e, przedni akton mięśnia naramiennego zaraz się zmęczy, klatka zaraz się zmęczy, bo jest odkryta i pracuje na... Mamy oczywiście mniejszy zakres ruchu, ale to powoduje, że właśnie klatka jest otwarta, jest bardziej wyeksponowany jej ruch, jej praca, przez co zaraz y, możemy szybko się zmęczyć podczas takiej długotrwałej serii. Natomiast jeśli mamy węższy rozstaw, mamy oczywiście dłuższy zakres ruchu, ale i tutaj właśnie jedno ale, którego nie omówiłem w poprzednim poradniku i jest to taki fajny tip, tipunio, że gdy schodzimy do pełnego dołu, na sam dół, zapieramy się o mięsień najszerszy grzbietu. Pokażę to może od boku. Nie wiem, czy to widać. Zapieramy się tutaj o plecy i możemy w tym dole trzymać i trzymać i o wiele mniej się męczymy. I pełen wyprost. Nikt o tym oczywiście nie mówi, no bo to są też takie rzeczy, taj-, tajniki nieraz ja też to przez jakiś czas ukrywałem, ale pomyślałem, że muszę się z tym wami podzielić i żebyście sami napisali, jakie są wasze odczucia. Schodzimy do samego dołu, zapieramy się o mięsień najszerszy grzbietu i góra. I tutaj osoby, które są kościste, które są mniej rozbudowane, będą miały z tym problem, ponieważ ten mięsień najszerszy grzbietu nie jest tak rozbudowany, żeby się o niego móc zaprzeć. Natomiast jeśli os-, osoby już o większej muskulaturze lub te mięśnie mają już trochę roz-, rozbudowany, mają zadanie z góry ułatwione, ponieważ mogą się najzwyczajniej po prostu o niego oprzeć i to powoduje, że w jakiś sposób sobie ułatwiamy zadanie. Dlatego właśnie preferuję robić w ten sposób. Jeśli byście startowali na jakichś zawodach, czy robili własne rekordy na treningach, jest taki, taki rozstaw ramion dozwolony i narzucony z góry lub możecie tak robić, no to spróbujcie, przetestujcie najpierw sobie na treningach, a potem przerzucacie na zawody i sami zobaczcie, jak łatwiej się Wam to sprawuje. Do tego y, są osoby, które mm, mają niedoprost w stawie łokciowym, czyli jest, występuje taka niemożność wyprostowania łokci do końca. Czyli jak ja mam naturalny wyprost, to one to są osoby, które mają po prostu tutaj przykurczone mięśnie dwugłowego ramienia i to powoduje, że po prostu nie są w stanie jeszcze bardziej wyprostować tej ręki, żeby chciały na siłę, to nie mogą. I to powoduje, że jak są w podporze, one są pod stałym napięciem elektrycznym. <laughs> Nie no, są pod stałym napięciem i nie mogą wyprostować, to powoduje, że triceps cały czas jest na spięciu, cały czas pracuje, jest ciągła praca, klatka jest bardziej zaangażowana w pracę cały czas i o wiele, wiele szybciej się męczą podczas takiej długotrwałej pracy. Natomiast osoby, które mają wyprost, tak jak ja, Mogą pozwolić sobie na to, że jak wyprostują staw, w stawie łokciowym, pe-, pe-, jak zrobią pełny wyprost, ten triceps potrafi odpocząć. Czyli tutaj po prostu pełen wyprost, triceps odpoczywa i jest o wiele, wiele łatwiej. Natomiast są osoby, które mają też przeprost. Oczywiście ja przeprostu nie jestem w stanie Wam pokazać, ale wiecie, o co chodzi. Często to występuje u kobiet, że mają łuk tutaj jak jest o sto osiemdziesiąt stopni, to te osoby mają sto dziewięćdziesiąt, czyli potrafią jeszcze bardziej przegiąć łokieć lub nawet do dwustu stopni lub nawet więcej zdarzało się. Yy, takie osoby oczywiście też mają o wiele łatwiej, jeśli chodzi o, yy, właśnie katowanie pompek czy w dipach i tak dalej, ponieważ potrafią na tym przeproście odpoczywać, triceps odpoczywa i o wiele mniej się męczą. Czy jest to zdrowe? Nie. Ale no cóż, no nie są w stanie inaczej wyprostować stawu łokciowego, więc to już wynika z anatomicznego ułożenia stawu łokciowego i to to jak, y, mają go ułożonego, no nie? Nie są w stanie z tym nic raczej zrobić. Więc, y, były też takie sytuacje na zawodach, że zaliczano no repy za to, że, y, taka osoba zrobiła swój pełen wyprost, a to był jej przeprost i mówiła, żeby tak nie robiła, po prostu ona nie była w stanie inaczej wyprostować łok-, łokci, bo automatycznie szły do przeprostu. No więc to już jest kwestia anatomiczna i tego nic się nie przeskoczy raczej. Yy, dalej, jeśli chodzi o wzmocnienie się do takiej il-, ilości pompek, czyli do, do zrobienia sobie, yy, jakby fundamentu do budowania tej wytrzymałości w takiej jednej serii, to przede wszystkim trzeba skupić się na, yy, Bring Sally Up. Czyli jest taka pioseneczka na YouTubie, wpisujemy sobie Bring Sally Up, ja tam podeślę potem na dole w linku, podlinkuję Wam. I taką pioseneczkę wykonujemy sobie, yy, wystarczy raz w ciągu całej sesji treningowej, tylko uwaga, na końcu treningu. A dlaczego? A no właśnie dlatego, że mamy już, y, często po takich treningach wytrzymałościowych, zajazdowych garstkę energii gdzieś tam jeszcze nam zostanie, choć wydaje nam się, że już nic więcej nie zrobimy. No to jeszcze po tej g-, wykorzystujemy tą garstkę energii, która nam została, te, te resztki, y, zapasów i robimy sobie taką seryjkę Bring Sally Up. To nas oczywiście zajeżdża, wykańcza całkowicie i to powoduje właśnie, że wzmacniamy się, pomimo tego, że nie mamy właśnie już energii, czyli ta taka końcówka takiej serii powoduje właśnie, że wzmacniamy się potem pod tą serię, gdy wchodzimy na świeżo. Czyli jak wejdziemy na taki trening na przykład po dwóch dniach, y, nietreningowych i zrobimy taki Bring Sally Up na świeżo na początek treningu, zobaczcie, że jesteście w stanie wykonać, y, tą pioseneczkę z o wiele większą łatwością niż na sam koniec treningu. W seriach do upadku mięśniowego, tak jak to ma właśnie miejsce w przypadku rekordów, częstym właśnie problemem właśnie jest to, że jak już dojeżdżamy gdzieś tam do swojego końca, no to wiadomo, męczy nas to męczy, męczymy się i to Bring Sally Up właśnie robione na koniec treningu yy, katuje też nas taki charakter takiego wytrzymania pomimo zmęczenia po, po dłuższej jednostce treningowej, żeby wytrzymać jednak i dojść do końca. Jeśli osoby są bardziej zaawansowane, są w stanie wykonać całą piosenkę na koniec treningu lub nawet więcej, tam półtora piosenki, dwie, chociaż zalecam i tak robić jedną piosenkę. Jeśli ta piosenka staje się już zbyt łatwa, dorzucić sobie na przykład zrobić y, całą serię z kamizelką lub na przykład jakiś pięciokilowy obciążnik na y, plecy, dziesięć kilo, dwadzieścia, jak tam kto woli i tak samo jechać. Potem jak ściągniecie taki ciężar, automatycznie seria staje się łatwiejsza. Natomiast osoby, które dopiero się wdrażają w ten temat y, zmaksym-, zmaksymalizowania pompek w jednej serii i są w stanie wykonać na przykład powiedzmy tam minutę tego Bring Sally Up, a piosenka trwa trzy i pół minuty około, to przerywa, schodzi na przykład na dziesięć piętnaście sekund, dobija, schodzi na dziesięć piętnaście sekund, dobija i wystarczy. I tak progresywnie z treningu na trening stara się wytrwać kilka sekund dłużej. Druga metoda, robienie od dwóch do pięciu serii w tygodniu do upadku mięśniowego. Czyli wykonujemy sobie taką jedną seryjkę, mamy przykładowo jeden trening i robimy sobie tam jakieś podciągania, jakieś dipy, jakieś podciągania podchwytem i zostawiamy pompki powiedzmy właśnie gdzieś na ten sam koniec, czy gdzieś tam w połowie treningu robimy jedną serię do upadku mięśniowego. I wystarczy Wam całkowicie jedna seria, ponieważ yy, podczas tej jednej serii, gdzie będziecie już blisko upadku mięśniowego, zaangażujecie wysokoprogowe jednostki motoryczne, które są arcyważne właśnie, żeby dążyć do tej wytrzymałości. I to spowoduje właśnie, że z treningu na trening potem będziecie dążyć do coraz większej liczby powtórzeń. Przykładowo zrobiliście podczas pierwszego treningu pięćdziesiąt pompek, potem dzień przerwy. Oczywiście też nie zalecam robić dzień po dniu, chyba że ktoś już jest naprawdę mega wytrenowany i szykuje się pod jakieś zawody, to gdzieś tam w ramach utrwalenia może wykonywać tą jakąś tam serię stu pompek czy tam iluś, nie? Ale tak to robimy sobie dzień przerwy pomiędzy, żeby te mięśnie trochę, dać im trochę odpocząć, dychnąć i przechodzimy potem w środę, robimy znowu taką serię do upadku mięśniowego, zapisując oczywiście wcześniejszy wynik i robiąc kilka powtórzeń więcej. Oczywiście to też zależy od waszego poziomu wytrenowania, bo też jest, istnieje takie coś jak R I R, czyli Reps in Reverse, czyli powtórzenia w zapasie.
Przykładowo yy, mamy wykonać daną liczbę powtórzeń na maksa, wykonaliśmy powiedzmy siedemdziesiąt, ale wiemy, że byliśmy w stanie jeszcze wykonać te dwa do pięciu powtórzeń. To są powtórzenia zostawione w zapasie, czyli mogliśmy wykonać jeszcze przypadkowo, przykładowo te dwa do pięciu powtórzeń więcej, ale zostawiliśmy je w ramach tego, żeby na przykład potem wejść w środę i wiemy, że mamy zrobić jeszcze większego maksa, zrobimy jeszcze więcej powtórzeń, dzięki temu właśnie, że wcześniej też nie zrobiliśmy serii do całkowitego upadku. To tak w wielkim skrócie. I nie trzeba wcale robić jakichś e, tysiąc powtórzeń na treningu pompek, przykładowo e, sto serii po dziesięć powtórzeń. To tak jakby osoba, która chciała przebiec e, sto metrów sprintem jak najszybciej, ćwiczyła pod maraton. Mam nadzieję, że wie-, wiecie, o co chodzi. E, więc to są takie kwestie, które na pewno Wam pomogą. Czyli Bring Sally Up, serię do upadku mięśniowego i trzecia rzecz to są wzmacnianie słabych ogniw, czyli wyhaczamy sobie podczas takiej serii, co pierwsze nam odpada, czy jest to brzuch, czy telepie nas, czy wpuszczają nam barki, co się za nim po prostu dzieje. U mnie zdecydowanie jest, są to mięśnie core, mięśnie brzucha, nie mam żadnych problemów tu z tricepsem, czy z barkami, czy z górą. Podczas takiej serii, gdzie seria trwa, trwała trzydzieści cztery minuty podczas Mistrzostw Polski, no to <laughs> ten brzuch potem tak palił na kilka dni później, że nie mogłem się wyprostować. Zrobiłem tylko taki delikatny ruch i już mi ciągnęło strasznie, nie mogłem się bardziej przeprostować. Więc przede wszystkim robiłem sobie Bring Sally Up do pozycji plank. Też jest ta wersja na YouTubie, też Wam podlinkuję. Więc wzmacniamy sobie core przede wszystkim. Yy, jeśli ktoś ma taki, takie problemy podobne jak ja, że ta łódka delikatnie już potem, yy, się powstaje po kilku powtórzeniach takich już ponad dwieście, czy tam po stu, bo to zależy od poziomu wytrenowania, to tak samo trzeba mocno zaangażować core, żeby nie było zapadania się w odcinku lędźwiowym w ten sposób, czyli żeby nie było tego, no nie? No i tak jak mówiłem w poprzednim poradniku, yy, nie spinamy się już na maksa od samego początku, czyli nie ma czegoś takiego, że całkowicie już jedziemy na maksa, trzymamy cał-, całkowitą sylwetkę, bo w ten sposób szybko się zmęczymy. Tak wygląda idealna pozycja na początku, spięty poślad, nogi, wszystko tutaj, korpus. A tak wygląda rozluźnione pośladki. O.
Pozycja jest jak najbardziej dopuszczalna, z tego co wiem, na zawodach. Dopiero potem, jak już zaczyna nam puszczać brzuch, to zaczyna się robić żółtka. Trzeba ten pośladek trochę zaangażować, to nam trochę pomoże, pójdzie do góry i zapobiegnie temu, żeby się nie zapadać, żeby nie było niezaliczonych powtórzeń. Zapomniałem jeszcze dodać, że podczas y, trwającej serii, jak i ogólnie podczas dnia i podczas treningów, bardzo ważne jest oddychanie nosem. Na ten temat też się będę wypowiadał w kolejnych poradnikach, aby oddychać spokojnie, bo to reguluje nasz stres, a nie przez usta, bo strasznie tracimy wtedy wodę i szybko się męczymy, a oddychanie przez nos spowoduje, że o wiele wolniej się będziemy męczyć i zredukujemy stres. Dobra, słuchajcie, jeśli chodzi o kwestie fizyczne, wszystko jest omówione mniej więcej tak jak trzeba. I teraz kwestia mentalna, sfera mentalna, jak to wygląda y, z psychą. Nie ukrywając, y, nie jesteśmy w stanie wykonać trzystu czterystu powtórzeń pompek normalnie i gdzieś zawsze ta psychika musi odgrywać główną rolę i odgrywa tą rolę y, arcyważną, ponieważ jak się to mówi, jeśli nie możesz ciągnąć już z mięśni, ciągnij z psychy. Polecam przede wszystkim wyłączyć się, nie myśleć przede wszystkim o rywalach, o przebiegu losów, o zamartwianiu się na przyszłość niepotrzebnie, bo jeśli ty zaczniesz przejmować się tym, co może się później tak, zaczniesz tworzyć sobie taki plan nie, yy, złych wydarzeń, <clears throat> no to prawdopodobnie tak się to może potoczyć. A przeważnie nawet stoczysz sobie tak już w głowie wszystko, że, <clears throat> że przeważnie sobie już tak stworzysz w głowie, wszystko poukładasz źle, nawet bardziej niż to, to, co będzie miało miejsce. Dlatego nie myśleć o zawodnikach, o rywalach, skupić się tylko na sobie i na zawodach. O, o całym przebiegu gry, o całym przebiegu zawodów jesteś tylko ty i zawody. Rozumiecie, o co chodzi. Więc istnieje takie coś jak psychosomatyka, czyli psycha po prostu, która odgrywa tutaj kluczową rolę, jeśli chodzi o bicie rekordów. I mogę śmiało powiedzieć, że mój wynik czterysta dziesięć pompek, jak i wynik zawodników, którzy ze mną wtedy rywalizowali, czyli tam Piotrka Pogorzelskiego czterysta dziewięć pompek, Kacper Panaś około trzysta pięćdziesiąt pompek oraz Pawła Selerskiego trzysta pompek. Na pewno nie są to ich rekordy, yy, ani też mój rekord. Wiem, że mogłem w stanie wykonać więcej, ale zrobiłem jedną pompkę więcej niż przeciwnik i to dało mi wygraną. Chociaż to już było wszystko ciągnięte z psychy. Mięśnie, mięśnie już były tak popalone, że wszystko ciągnęło się z głowy, no nie? I słuchajcie, pozwolę sobie przytoczyć tutaj taki tekst z książki yy, Tlenowa przewaga, to jest książka.
Jest świetnie napisane. Patrząc też na rozczarowujący wynik zawodów, większość osób mówi, że wszystkiemu winna jest głowa. Trening mentalny umożliwiający wejście w odpowiedni rytm jest tak samo ważny jak trening fizyczny. Czasem wystarczy jedna nieodpowiednia myśl, by zniknęła cała koncentracja na zadaniu, doprowadzając do zmarnowania strzału, rzutu karnego, wyścigu czy decydującego uderzenia w piłkę do golfa. Umiejętność wejścia w rytm i pozostania w nim tak długo, jak to jest potrzebne, sprawia jednak, że rozpraszające myśli nie mają do zawodnika dostępu. Okrzyki kibiców rywala zdają się rozpływać w powietrzu. Błąd popełniony podczas gry błyskawicznie odchodzi w niepamięć, a myśli o zrobionych w przeszłości błędach czy zbyt daleko wybiegających w przyszłości celach w ogóle się nie pojawiają. I nie istnieje ani lęk, ani przed porażką, ani oczekiwanie zwycięstwa. Słuchajcie, to jest właśnie błąd, który często ludzie popełniają, zwłaszcza młodzi, którzy chcą startować w zawodach. Jako pierwsze zawody traktują takimi zawodami, że chcieliby od razu wygrać i mówią, że nie, ja nie wystartuję w zawodach jeszcze za wcześnie, jeszcze nie mam formy, bo będzie wstyd, będzie przypał i nie wystartuję, bo po prostu jestem jeszcze za słaby. A to jest właśnie błąd, bo im wcześniej zdobędziesz doświadczenie i nauczysz się po- naprawiać swoje błędy, które popełniłeś w trakcie zawodów, na przykład niezaliczone powtórzenia, zaczniesz potem na treningach pracować nad tymi błędami, to będziesz coraz lepszy i lepszy, będziesz coraz bardziej świadomy tego, co zrobiłeś źle i to właśnie yy, tworzy z nas takich profesjonalistów z czasem. Dalej. Przestajesz niepokoić się tym, że zrobisz coś źle i nie przejmujesz się reakcjami rywali. Zamiast tego, bez większego wysiłku wchodzisz na najwyższe obroty. Nic innego nie ma znaczenia. Znajdujesz się w stanie niczym niezakłóconej, maksymalnej koncentracji, dzięki której nic się nie dzieje poza twoją świadomością i bez twojej wiedzy. No. Więc krótko na temat. Wszystko siedzi w głowie. Podczas zawodów, podczas treningów, jak bijemy jakieś rekordy, to w większości jest to po prostu psycha. Mam nadzieję, że do Was dotarłem, że przekazałem to, co ja przeżywałem podczas tych zawodów. Pozdrawiam oczywiście wszystkich zawodników, którzy brali wtedy udział. Była to jedna z najgorszych walk, z najcięższych walk, jak wtedy przeżyłem. Zbierałem się po, tej, po tych zawodach około cztery pięć dni, nie mogłem nic robić na push, żadnych pompek. <laughs> Miałem takie domsy, w cudzysłowie zakwasy, że naprawdę nigdy czegoś takiego właśnie nie doświadczyłem. Wszystko było tak popalone, że o mało, no praktycznie kontuzji żadnej nie dostałem. Cieszę się, że wtedy nic się nie stało, bo to już była walka do samego końca i podczas zawodów ja tylko taką uznaję i walczę po prostu dopóki nie upadnę. Jeśli już mięśnie nie mogą, psycha walczy dalej. Jeśli nie upadniesz, to walczysz dalej do końca.
No to tak w skrócie. <laughs> Dobra, dzięki jeszcze raz za oglądnięcie materiału. Jak zwykle zachęcam do udostępniania, subskrypcji, komentowania i przypominam o darmowym planie treningowym, który rozpisuję teraz na okres kwarantanny. Wystarczy napisać do mnie wiadomości prywatnej na fanpage'u. Ja taki darmowy plan wysyłam w zamian za odwdzięczenie się jakąś subskrypcją czy followem, czymkolwiek. Pozdro wielkie, dzięki za oglądnięcie. Siła.